Stało się. Jest droga, będziecie z niej korzystać i to mnie bardzo, bardzo cieszy, że będzie dla was lepiej się żyło. Pomimo trudności, jak to w rolnictwie, bo deszcz spadnie, bo deszcz nie spadnie, to ta droga was będzie podbudowywała. Będziecie mieli więcej siły, żeby te trudności pokonywać. Cieszy mnie bardzo, że wśród tu nas jest dużo młodzieży, tych najmłodszych. To mnie najbardziej cieszy, bo są to dzieci następcy i ci następcy stoją wśród nas i to bardzo z tego jestem ucieszony, że będzie komu w bagnie gospodarzyć, będzie komu po tej drodze jeździć.
Łącznie długość tych dróg to jest 5153 metry. Łączny koszt inwestycji wyniósł 2 335 129 zł, z czego dofinansowanie z budżetu państwa wynosi 1 146 918 zł. Droga Janów-Ciercierz kosztowała 667 tysięcy złotych, Rudawka Ostrynka 1 608 tysięcy. Głównym wykonawcą robót była firma Strabag, podwykonawcą była firma pana Bohuszewskiego z Sokółki.
Kochani, droga spełnia w życiu człowieka, drogi spełniają bardzo ważną funkcję, bo drogi zbliżają ludzi ze sobą. Droga sprawia, że ta odległość między ludźmi staje się bliższa. Droga sprawia, że człowiek człowiekowi staje się bliższy. Droga, można powiedzieć, że jednoczy ludzi ze sobą też. Dlatego też sam Pan Jezus nazwał siebie drogą. Mówił: ja jestem drogą, prawdą i życiem.
Błogosław wszystkich, którzy będą przechodzili lub przejeżdżali tą drogą. Swoją łaską uprzedzaj ich kroki i bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dobra, pokropimy symbolicznie.
Próbujemy przycinać. O. Jeszcze troszeczkę. Dziękuję. Czy mam